Ej, mi nikt nie zrobił zdjęcia, nie? Ty. O kurwa!
Ja pierdolę.
Matko Bosko, śmiesz na miejscu!
Wybucha cały czas.
To co, nas tu nie ma.
Ej, chłopaki, co tu się kurwa dzisiaj dzieje? O co dzisiaj chodzi? O, ja nie rozumiem, o co dzisiaj chodzi. Antek!
Tragedia! Jedź kurwa!
Kurwa.
Stoisz.
Cześć, coś z... Halo. Ej, wysiadaj, wysiadaj.
Auć. Dobra, furkę mamy. Ale wy wiedzieliście, wy mnie znacie, kurwa. Cho- chwila nieuwagi, chłopa. Tu mamy G T S-a, kurwa. Mamy G T S-a i lecimy dalej, kurwa. Gdzie jest, gdzie jest M jeden, kurwa? Chłop na diglecie zapierdala. Pewnie go zramowałem, no, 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 bo chłop ma digleta, to dostał rama. Poszedł, kurwa, ten. <laughs> Dobra, lecimy.
Uważaj, że ci tu nie wyprzedził teraz.
Będą strzelać wtedy.
Jedzie, jedzie, jedzie.
O kurwa!
Mm. Mm. O kurwa, co tak tu wibruje? A. Coś tu dzwoni komuś! Kogo to telefon?
Nie mój.
Mój. A.
Tylko tutaj to ja nie robię dymu, od razu mówię wam.
Nie bij mnie, proszę. Nie bij mnie, jestem gangu Rodrigueza.
Co jest?
Nie bij mnie!
Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem wesoła nowina.
Serio?
Że panna czysta, że panna czysta porodziła syna.
Serio?
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko zwiastuje.
Maryja Panna,
Maryja Panna, dzieciątko zwiast, a piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty, ono pie coś tam. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają króle, coś tam. Mm.
Pas...
Dzień dobry.
Halo, Flintstone, pojebało się już doszczętnie?
Co mi pojebało?
Ty wiesz, z kim rozmawiasz w ogóle?
W chuju masz, z kim rozmawiam.
Kierownik, kurwa! O załadunek się pytają ludzie, gdzie ty jesteś?
A, kierownik.
No kurwa, miałeś być załadunkiem!
Jedziemy już, jedziemy już.
Miałeś być, kurwa, z załadunkiem mrożonki wiedzieć, kurwa, to się wszystko roztopi za chwilę.
Dobra, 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 będę za, za trzy minuty już.
No kurwa, miałeś być godzinę temu, ludzie się pytają.
Kurwa, za trzy minuty już, już, już się,
Masz, masz po pensji, masz po pensji, jak znowu ciężarówka będzie...
Pensję, w chuju
Jak ciężarówka będzie rozjebana znowu!
Zamknij pizdę, kurwa, zamknij pizdę, już Nie, nie, nie.
O nie, masz
Pokój na
Na ziemi.
Cicho, bo ksiądz teraz odprawiać.
Imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Amen.
Amen.
Amen. Teraz się stoi, czy siedzi? Nie wiem.
Pokój z wami.
I z duchem twoim.
Przychodzimy na tę Eucharystię nocną w poczuciu, że zostaliśmy tu we...
Co jest? Kurwa mać!
Yy...
Co jest do chuja?
Ja idę do kibla, kurwa, na szybko.
Co jest?
No tak, pod ścianę do prawo, pod ścianę do prawo.
To nie, kurwa, to nikt ode mnie! Chodźcie.
Tu, do, do rogu, do rogu.
No. To nikt ode mnie, to nikt ode mnie, wchodźcie do środka. Kurwa, Pierdolone gangsterskie, kurwy.
Kucnijcie. Oj nie.
Oj tak, kurwa, oj tak. Leź, kurwa, śmato jebana.
Tylko coś zrobię. Co jest, kurwa? Łapy! Ręce do góry podnosisz. Co ty, kurwa? E! Co jest, kurwa? Co za żołnierz, kurwa? O chuj tu chodzi? Panie.
Dobra, przyznałeś się, że masz tą klamkę, kurwa, oddawaj ją. I mnie nie prześladuj więcej. Śmietniku jebany, nie śledź mnie. Bo ja sobie nie życzę. No. Żeby to się skończyło na tym, kurwa. Chodź, kochanie.
Jeśli moje usta, oczy i zamykam buch. Ona posuwa figury szachowe, oto mój ruch. Kręci się jak pomysł, wylatuje mi to sus. Leci dym, leci ruch.